Cześć! Witam Was w filmiku, w którym pokażę Wam mój nowy projekt, na którym, nad którym aktualnie pracuję. Jest nim procesor, znaczy C P U w skrócie. Będzie to urządzenie o wiele bardziej zaawansowane niż, niż poprzedni kalkulator, który był bardziej podobny do A L U, czyli Arithmetic Logic Unit, inaczej jednostka arytmetyczno-logiczna, która dodaje, odejmuje, przesuwa jeden bit, wykonuje różne działania typu not, nor, and i inne, mm, oraz porównuje liczby. Jednak A L U nie ma pamięci, a mój kalkulator miał. Dlatego teraz robię, robię procesor. Będzie on o wiele bardziej zaawansowany. E, posiada szesnastobitową pamięć, podzieloną na dwie części, po osiem bitów każda. E, jak każdy procesor ma, e, rejestry, mój ma dwa rejestry standardowe A i B, e, tylko one są czterobitowe, dlatego już na razie zrobiłem, e, wpisywanie do rejestrów z pamięci, e, z czerwonej do żół-, zielonego rejestru, albo z niebieskiej do zielonego i z niebieskiej do żółtej, albo żółtego rejestru, albo z czerwonej do żółtego rejestru. E, no trochę to trwało, czyli jeszcze jest reset rejestrów. E, niestety rejestry są czterobitowe, a pamięć jest osiem, dlatego jest tylko cz-, pierwsze cztery bity są brane do wpisywania. No ale to i tak sporo jest. E, jeszcze jest kilka innych ważnych rzeczy. Blokada pamięci, blokada całego C P U, reset, reset pamięci i wpisywanie do pamięci. Teraz pokażę szybko wszystko. Mm, tu będzie tak jakby ekran ładowania programu. Będę wciskał guzik i będę... Oj, nie wcisnąłem. Będę wciskał guzik i będę czekał, aż się program załaduje. Na razie to jest taka prędkość, ale ja już wiem, że to będzie o wiele wolniej. Jeszcze wolniej, ponieważ zaraz wam wytłumaczę dlaczego zresztą. Em, I stąd wychodzą dźwignie. Czerwone idą do dołu i wychodzą tutaj. To są, to są pamięci. Tu jest osiem bitów pamięci plus, e, plus koder. To jest ta-, takie urządzenie multiplexer, chyba też tak się nazywa, nie jestem pewien. E, to jest urządzenie, które na jednym kablu wysyła cztery bity. Mm, cztery bity informacji. E, działa na bardzo prostej zasadzie. E, to jeszcze tutaj wcześniej przed, przed tymi, przed tymi koderami są, są te bram, są, e, są bramki, które zapamiętują jeden bit pamięci. Mają kilka ważnych, fajnych funkcji, czyli, e, reset, e, wpisywanie do pamięci, no i, odczy-, o, i tutaj wychodzi wynik. Bardzo, bardzo fajny sposób jest z tymi, e, z tymi bramkami. Jest ich osiem, każdy jeden bit ma. I tu wychodzą właśnie te, e, wyjścia, które kodują sygnały. Tu jest tak samo.
I dzięki temu, co, co tam otrzymujemy? Po pierwsze tracimy czas, ponieważ o wiele dłużej trwa wysłanie czterech sygnałów na jednym kablu z przerwami niż, niż na czterech oddzielnych, ale zyskujemy dużo miejsca. Bo na tych dwóch kablach idzie osiem, osiem bitów, czyli, czyli jakby to było osiem kabli, jeden po drugim. To by było gdzieś dotąd, bardzo dużo miejsca by zajmowały. A tak tylko, tylko dwa kable, zresztą ten koder jest bardzo mały, jak widzicie. Jest tylko szeroki na jedną, dwie, trzy, cztery, pięć, no pięć kratek. Tu jeszcze jest zegar, który koduje, te, znaczy uruchamia ten, ten koder. Więc jest bardzo mały. I na jednym kablu, bardzo długim, idzie, idą informacje do, do rejestrów. I tutaj jest dekoder. Mm, oto jest dekoder cały. Mm, znaczy to jest de-, dekoder ośmiobitowy, dwa czterobitowe. On też bazuje na bramkach R S not latch. Można tutaj resetować, włączać. One nic nie zmieniają na razie. Na górze tutaj jest zegar, który odczytuje to wszystko, też z bramką jedną. W następnym odcinku może, za, za jutro czy, czy pojutrze, pokażę, jak działa ten cały, trochę bardziej lepiej pokażę ten, ten dekodowanie sygnałów czterech bitów na jednym kablu. Mam nadzieję, że wiele osób, no jestem przekonany, że wiele osób wam się to spodoba. No i, no i wykorzystają to, bo jest naprawdę o wiele więcej miejsca można zaoszczędzić. A tu są bramki, tu jest trochę plątanina kabli, czyli e, tu są jeszcze przed tymi kablami bramki and, szesnaście bramek and z pistonu, bardzo proste. E, chodzi o to, że jak wciskam guzik, to, to jest wybór, czy chcę wpisać do którego rejestru i którą pamięć. I tu są te rejestry, tu są też te, te pamięć osiem, osiem bitów pamięci rejestrów. O, tu jest jakiś przycisk tylko. No i tu wychodzą rejestry do, do, do. Tylko na razie to tak rozplanowałem, ponieważ chcę ten, tą wersję chcę rozwijać. Ten, ten procesor ma jeszcze, od, na razie jeszcze nie ma żadnych działań, ale będzie na pewno dodawanie, odejmowanie, e, będzie porównywanie liczb, czy są takie same, może nawet czy, czy która jest większa, będzie porównywał, będzie dodawanie o jeden bit. E, no i chciałem wziąć się za, za mnożanie, jest to bardzo skomplikowane, to już wiem, patrzyłem na internecie różnych, różnych innych osób, które dodawały, mnożyły. No nie jest to łatwe. Ja zaraz nie jest to bardzo łatwe te mnożenie, więc, więc rozplanowałem sobie już to tak, te miejsce trochę. I teraz następna sprawa, dlaczego tak jest długo te wpisywanie do rejestru? Zaraz wam pokażę dlaczego, jeszcze jak bardzo długo to jest. E, jak widzicie, tu jest dziesięć repeaterów, jeszcze tam dwa, czyli jest dwanaście repeaterów razem.
No dziesięć załóżmy, jest dziesięć repeaterów ustawionych na maksa, każdy czyli na cztery, trzy, cztery triki, tak się nazywa, triki, a każdy, każdy to jest zero przecinek jeden sekundy, czyli, czyli cztery i osiem sekundy trwa całe, całe przejście tego, tych repeaterów. pięć sekund praktycznie, jeszcze tam dalej są. Czyli blisko sześć sekund trwa wpisywanie do rejestrów. Długo, bardzo długo. Spowodowane jest głównie to tym właśnie przesyłaniem tych bitów przez te kable, bo to musi być wszystko zsynchronizowane tak, że kiedy tutaj dojdzie, dojdzie prąd z tych, zostanie już zdekodowany, to wtedy mają się te bramki, odpowiednie bramki z tych włączyć, a potem jeszcze tutaj następne bramki włączyć. Więc to trochę właśnie to musi wszystko synchronizowane. No ale to, to parę minut roboty już wszystko działa. Tu jak widzicie jest duży wyświetlacz. Niestety nie jest on mój. Nie jest, musiałem skopiować innego użytkownika, gotowca już. To jest dekoder z wyświetlaczem. No jest trochę spory. Zakres tego wyświetlacza to jest sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset coś chyba, jakoś tak. Czyli sześćdziesiąt, prawie że sześćdziesiąt pięć tysięcy liczb. No, pokażę Wam w następnym odcinku Minecraftowego kalkulatora sposób, jaki ja dekoduję liczby do trzydziestu. No i ten dekoder mój jest, jest wielkości dwóch takich pasków tych, a tu są cztery takie jeszcze kawałek. Czyli o wiele więcej, o wiele więcej mój zajmuje miejsca. Ten, ten w ogóle działa na innej zasadzie, na zasadzie przesunięć. A jego później to pięć sekund jest, mój to pewnie więcej ma. Ten działa na zasadzie shiftów, czyli takich przesunięć, przesunięć o bity. Nie, nie będę wam tego tłumaczył, bo sam słabo to rozumiem, ale jest o wiele lepsze od mojego. Nie będę całego go wykorzystał, potrzebuję tylko trzy, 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 trzy cyfry. Potrzebowa-, potrzebowałbym siedmiobitowego, taki by mi wystarczył, ponieważ do, na razie będę dodawanie, odejmowanie robił, więc dodawanie tylko siedem bitów jest potrzebne. No ale, znaczy nie, dziewięć, dziewięć bitów, przepraszam, ale jeszcze nie wiem, czy właśnie będę to mnożenie robił, więc zakres mam bardzo duży w, z tym wyświetlaczem. No i teraz będę kontynuował tą budowę, raz na, raz na dzień będę wchodził może na godzinkę i coś tu budował. No trochę jest tej roboty, powiem wam, że no save'a na pewno wam nie dał, nie będę, nie będę opublikował save'a tej mapki w opisie, ani nigdzie indziej, bo za dużo roboty po prostu poświęciłem na ten, na ten, ten komputer już na razie. No to wam szybko pokażę, jak, jak działa. Wpiszemy sobie na przykład do pamięci tej dziesięć, a do, do, do tej trzy.
Na razie nic się nie dzieje, żeby wpisać trzeba, to musi być włączone wszystko. Wpiszę, wpisujemy do pamięci wynik, a po chwili powinien być już wpisany. Teraz możemy sobie wpisać do rejestru. Na przykład czerwona pamięć, czyli dziesięć, wpiszemy sobie do zielonego rejestru tutaj, a niebieską, czyli e, trzy, tak, trzy, e, do żółtego. A jak widzicie, teraz to powinno być, a, a już przeszło. Tutaj idą właśnie te sygnały bardzo szybko. No jest dziesięć i trzy. To jeszcze resetujemy sobie. Teraz wam szybko pokażę, jak to działa. O, widzicie, sygnały, sygnały są wy-, wysyłane. Tu następuje ta, ta zmiana. To to trwa chwilkę, ale teraz zamienimy na odwrót. Znów sygnały idą. Zostaje resetowana pamięć i, i znów wpisuje się dziesięć i trzy. Widzicie, wszystko płynnie działa. Te dźwignie nawet jak będą włączone, to nic nie znaczą zasadniczo, bo główną kontrolą jest właśnie to o tutaj, resetowanie i wpisywanie do pamięci, więc wciskając przycisk reset, te dźwignie mogą być nawet włączone, to nic nie zmienia naprawdę. Blokada automatycznie blokuje wszystkie działania, czyli zablokowuje pamięć, resetuje też pamięć i, i, i rejestr. To jest wszystko, co miałem dzisiaj Wam do pokazania w tym, w tym odcinku. Będę dalej pracował nad tym, nad tym procesorem. No i zacznę od pierwszych działań, dodawania, odejmowania. I zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. To już jest koniec. Jeżeli Wam się podobało, to łapka w górę. Jeżeli chcecie oglądać dalsze części tego, tej serii, w której będę Wam pokazywał mój postęp w budowie tego procesora, to zasubskrybujcie mój kanał. No i dodajcie może filmik do ulubionych, jeżeli Wam się spodobał. No i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!